Kobiety zdradzają częściej niż mężczyźni. Pięć niezaprzeczalnych prawd o kobietach i mężczyznach. Po pierwsze, kobieta może kochać cię z głębi serca i nadal poślubić mężczyznę, który jest lepszy od ciebie. Po drugie, kiedy kupujesz używany samochód, musisz zapłacić cenę za szkody wyrządzone przez innych. Tu nie chodzi o samochody. Po trzecie, ile pięknych kobiet znajdziesz w najbliższym centrum handlowym? Wiele. A ilu wartościowych mężczyzn? Ty jesteś rzadkością. Jesteś nagrodą, ale nie rodzisz się jako nagroda. Musisz się nią stać. Po czwarte, dramat życiowy niszczy kobietę, ale buduje mężczyznę. Dlatego jej przeszłość ma znaczenie, ale jego nie. Po piąte, mężczyźni wracają, ponieważ naprawdę tęsknią za miłością, którą mieli z kobietą. Kobiety wracają, ponieważ nie udało im się zastąpić mężczyzny. Czy uważasz, że mam rację? Skomentuj.